Jurgen Klopp wróci ratować Liverpool, ale jest pewien haczyk. Vinicius pogodził się z Xabim Alonso i odnowi kontrakt z Realem Madryt. Joan Laporta odpowiedział Florentino Perezowi na zaczepkę. Tymi słowami wyśmiał królewskich. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Arbiter pokazał aż 17 czerwonych kartek. Mikel Arteta buntuje piłkarza Realu Madryt. Tak walczy o jego transfer. Nie mieli pozwolenia, a i tak pracowali przy budowie Camp Nou. Teraz będzie milionowa kara. Natomiast Łukasz Piszczek przegrał drugi mecz jako trener GKS-u Tychy. Tym razem doszło do kompromitacji. Jak widać, wiele osób ten kanał ogląda, ale jeszcze go nie subskrybuje, a naprawdę warto. Dlatego dołączcie do nas i kliknijcie dzwoneczek. Partnerem tego materiału jest HOLY, lepsza alternatywa dla energetyków czy słodzonych napojów. Najważniejsze, HOLY ma 0 cukru i 0 aspartamu, a do tego znikome ilości kalorii. Dzięki temu nie ma efektu nagłego spadku energii. Zamiast tego dostajecie witaminy i nootropy, które pomagają utrzymać stabilne skupienie. Wystarczy wsypać, potrząsnąć i już gotowe. Do wyboru jest masa opcji. Energy z kofeiną, Ice Tea na ekstrakcie z herbaty, Hydration z elektrolitami i nawet milkshake'i. Mi na przykład z energetyków najbardziej posmakował smak jabłkowy, ale starter set to najlepsza opcja, aby sprawdzić, co będzie smakować tobie. Z kodem LANDRI zgarniacie 10% zniżki i darmową wysyłkę na start. Dodatkowo z okazji Black Week codziennie pojawiają się super oferty, więc warto odwiedzać sklep, a do 2 grudnia zgarniacie też starter set deluxe najtaniej kiedykolwiek. Link do HOLY jest w opisie, sprawdźcie sobie, bo naprawdę warto. No i pamiętajcie o tym, że wersja Energy jest tylko dla osób pełnoletnich. Na koniec dodam, abyście nie traktowali HOLY jako zamiennika wody. HOLY to po prostu lepsza alternatywa, jeżeli pijecie jakieś inne słodkie napoje. Koszmarnie rozpoczęła się przygoda Łukasza Piszczka w GKS-ie Tychy. Choć objął klub całkiem niedawno i każdy liczył na efekt takiej nowej miotły, to wczoraj w drugim meczu przegrał aż 6-1. Debiut także nie był udany, bo w sobotę 2-1 dostali od Stali Rzeszów, a wczoraj 6 bramek wbiła im Miedź Legnica. Okazało się, że jest to niestety najwyższa porażka, bowiem jeszcze do wczoraj ich najwyższa przegrana to 4-0 ze Zniczem Pruszków. Real Madryt chyba zdał sobie sprawę z tego, że wypuścili z rąk prawdziwy diament. Zaledwie kilka miesięcy temu pozbyli się go bez żalu, a teraz robi furorę w Bundeslidze. Natomiast na celowniku ma go Manchester City czy też Arsenal. Dokładnie chodzi o powrót Chema Andresa. Kilka miesięcy temu Real Madryt podjął decyzję o sprzedaży swojego wychowanka do VfB Stuttgart za zaledwie 5 milionów euro. Minęło kilka miesięcy, a 20-latek jest absolutną rewelacją niemieckiej ligi. W 13 meczach zdobył gola, zaliczył asystę, no ale przede wszystkim to rządzi w środku pola. Andres to nie typowy przeciętniak, a nowoczesna szóstka, który bardzo często jest porównywany do Sergio Busquetsa, nie tylko ze względu na wzrost, w końcu ma około 190 cm, ale także ze względu na swój styl gry. Nie ma co się dziwić, że taki profil gracza niemal natychmiast przyciągnął wieloryby. Zdaniem medialnych doniesień jego sytuację bardzo wnikliwie monitoruje Arsenal, ale i Manchester City. Zarówno Arteta, jak i Pep Guardiola uwielbiają takich piłkarzy, ale jeżeli ty jesteś kibicem Realu Madryt, to spokojnie, nie ma się czego obawiać. Florentino Perez to nie amator. Oddając go do Niemiec, oczywiście zabezpieczył klub. W umowie wpisano klauzulę odkupu, która latem 2026 roku wyniesie około 13,5 miliona euro. To prawdziwa promocja, biorąc pod uwagę, jak szybko rośnie jego wartość. W tym momencie profil Transfermarkt wycenia go na około 10 milionów euro. Trenerzy Realu są zachwyceni jego rozwojem i skłaniają się ku aktywacji klauzuli, ale w ogóle to okazuje się, że to jest część takiego szerszego planu. Chema Andres to nie jedyny wychowanek, którego Real Madryt będzie planował odzyskać. Podobna sytuacja dotyczy Nico Paza, który błyszczy w Como pod wodzą Cesca Fabregasa. Jednak tam klauzula odstępnego jest jeszcze mniejsza, bo to okolice 9 milionów euro. Liverpool płonie, nie dosłownie, no ale na Anfield jest bardzo gorąco. Spekulacje o zwolnieniu Arne Slota osiągnęły apogeum po najgorszej serii od wielu lat. Jak donoszą brytyjskie media, właściciele mają już gotowy plan ratunkowy i jest w nim miejsce dla strażaka, który ma ugasić ten pożar, a nim ma być nikt inny jak Jurgen Klopp. Kampania 25-26 w wykonaniu The Reds pod wodzą Arne Slota jest określana jako totalna katastrofa. Wydać latem około 400 milionów funtów, a potem znaleźć się w połowie tabeli Premier League, notując 9 porażek w ostatnich 12 spotkaniach we wszystkich rozgrywkach, no to po prostu wstyd. Jak już dokładnie wiecie, to Arne Slot dostał ultimatum, albo wygra dwa kolejne spotkania w Premier League, no albo wylatuje. Zgodnie z tym, co podaje dziennik The Sun, będzie próba ratowania tego sezonu po ewentualnym zwolnieniu Arne Slota, no i będzie mógł pomóc oczywiście Jurgen Klopp. Klub będzie chciał, aby powrócił tutaj na Anfield i był trenerem tymczasowym do końca tego sezonu. Potwierdza to również niemiecki Bild, który snuje podobny scenariusz. Warto jednak tutaj podkreślić i jeszcze raz zaznaczyć, że ewentualny powrót Jurgena Kloppa będzie tylko rozwiązaniem przejściowym. Dziennikarze także donoszą, że kolejnym celem władz Liverpoolu będzie sprowadzenie na Anfield Luisa Enrique, czyli obecnego zwycięzcę Champions League, ale w tym momencie Hiszpan trenuje Paris Saint-Germain, więc jego sprowadzenie wydaje się być po prostu nierealne. A skoro już o nich mowa, to paryski klub ma plan, aby odebrać Realowi Madryt Viniciusa i to całkowicie za darmo. Paris Saint-Germain w tym momencie nie zamierza walczyć o Viniciusa. Wolą poczekać do 2027 roku, gdy wygaśnie jego umowa. Będą chcieli go pozyskać kompletnie za darmo, dokładnie tak, aby odpłacić się Realowi Madryt za to, że oni za darmo wzięli od nich Kyliana Mbappé.
Okazuje się jednak, że oni nie tylko czekają, ale także działają. Jeżeli Vinicius zgodzi się na transfer, to Paris Saint-Germain szykuje mu 80 milionów euro premii za sam podpis i do tego 30 milionów euro rocznej pensji. Jest to zdecydowanie wyższa kwota niż może zaproponować Real Madryt. Ewentualnemu transferowi do Paryża pomagał także konflikt pomiędzy Xabim Alonso a piłkarzem, ale okazuje się, że go już nie ma. Relacje były napięte, po El Clasico doszło nawet do spięcia i Vinicius miał blokować negocjacje kolejnego kontraktu. Jednak w ostatnich dniach, zdaniem Mundo Deportivo, sytuacja się dramatycznie odwróciła. Według tych doniesień Vinicius i Alonso pogodzili się, podali sobie rękę i bardzo bliskie jest odnowienie kontraktu pomiędzy Realem Madryt a brazylijskim napastnikiem. Wynika z tego, że prawdopodobnie pogodził się z tym, że nie będzie zarabiał aż tyle jak Kylian Mbappé. Jeżeli Vinicius ostatecznie odnowi kontrakt z Realem, to sytuacja transferu do Paris Saint-Germain ulegnie zmianie. Real Madryt prawdopodobnie będzie go mieć co najmniej do 2029 roku, a Paris Saint-Germain pewnie już definitywnie pożegna się z tym transferem. Do dramatycznych wydarzeń doszło w Boliwii w ćwierćfinale Pucharu Boliwii pomiędzy Realem Santa Cruz a Blooming. Mecz zakończył się wynikiem 2-2, a prawdziwy chaos rozpoczął się już po jego zakończeniu. Piłkarze obu drużyn zaczęli się wzajemnie atakować, pojawiły się ciosy i kopnięcia, a całe zamieszanie bardzo szybko przeniosło się także poza boisko. Do bójki dołączyli także trenerzy i członkowie sztabu szkoleniowego, co doprowadziło do eskalacji konfliktu. Na murawę musiała wkroczyć policja, która musiała użyć gazu pieprzowego, aby rozdzielić walczących. W wyniku zamieszek jeden z pracowników Blooming trafił na stół operacyjny, a 6 ich piłkarzy zostało zawieszonych do końca turnieju, tak więc na pewno nie zagrają w meczu półfinałowym i w ewentualnym finale, jeżeli do niego awansują. Po przeanalizowaniu całego zajścia pokazał łącznie 17 czerwonych kartek. No, dokładnie wiemy, że w Ameryce Południowej futbol wywołuje ogromne emocje, ale tym razem poszło o kilka, kilkanaście, a raczej o kilkadziesiąt kroków i ciosów za daleko. Arteta obiecuje mu wyjściową jedenastkę, ale jest pewien warunek. Musi wymusić transfer, aby dołączyć do kanonierów. Chodzi oczywiście o Rodrygo, który jest niezadowolony ze swojej pozycji i znaczenia w klubie. Został odstawiony na tor boczny, a prym w ofensywie wiedzie i to z wielką przewagą nad innymi piłkarzami Kylian Mbappé. Menadżer Arsenalu miał przedstawić Rodrygo szczegółowy plan, co musi zrobić i jak się zachowywać, aby wymusić transfer. Wydaje się, że to jest trochę podkoloryzowane przez dziennikarzy El Nacional, no i faktycznie Mikel Arteta aż tak bardzo nie nalegał, ale do tego spotkania ponoć faktycznie doszło. Narasta konflikt na linii FC Barcelona, Real Madryt, a dokładnie pomiędzy Joanem Laportą a Florentino Perezem. Oczywiście te relacje nigdy nie były takie przyjacielskie, no bo to dwaj odwieczni rywale. Ale kilka dni temu podczas spotkania socios klubu Florentino Perez przemawiający przypomniał sprawę Negreiry. Tak powiedział: czy to jest normalne, żeby Barcelona zapłaciła wiceprezesowi sędziów ponad 8 milionów euro w ciągu 17 lat? Zbiega się to, co ciekawe, z najlepszą erą sportową FC Barcelony.
Mówiąc te słowa, w oczywisty sposób chciał skompromitować i zdyskredytować kataloński klub. Na odpowiedź ze strony prezydenta Barcelony trzeba było trochę poczekać, minęło w kilka dni, no ale w końcu Joan Laporta się pojawił i odpalił takie pociski. W Madrycie panuje obsesja prześladowcza na punkcie najlepszej ery w historii Barcelony. Nie podobało im się, że Barcelona była światowym punktem odniesienia w latach 2004-2015, kiedy dominowała. Chcą znaleźć usprawiedliwienia, które nie prowadzą donikąd. Byliśmy drużyną, która grała w najlepszą piłkę nożną, a to było doceniane i podziwiane na całym świecie ze względu na to, co oferowaliśmy. Byliśmy doceniani za to, co robiliśmy i podziwiani za sposób, w jaki to robiliśmy. Zdobyliśmy wiele tytułów, a nasz styl gry był podziwiany na całym świecie. Ciekawie, jaka będzie atmosfera na kolejnym El Clasico, a do niego może już dojść na początku przyszłego roku. Stanie się tak, jeżeli FC Barcelona i Real Madryt awansują do finału Superpucharu Hiszpanii. A co wy o tym uważacie? Dajcie znać na dole w komentarzu. FC Barcelona powróciła już na Camp Nou. Był oficjalny trening z udziałem publiczności, a potem w końcu odbył się mecz. Ale teraz czas na zapłatę kary. Hiszpańskie media podają, że władze klubu, jak i jedna z firm, która buduje ten obiekt, nie dopilnowała jednej, ale jakże bardzo ważnej kwestii. Okazało się, że wielu pracowników przy Camp Nou pracowało, ale robiło to nielegalnie. Chodzi o to, że 79 zagranicznych pracowników nie miało pozwolenia na pracę w Hiszpanii. Okazało się, że nawet robotnicy nie zdawali sobie z tego sprawy, a to z tego powodu, że podmiot, który ich zatrudniał, miał wszystkiego dopilnować, a oni o tym, że pracowali w Hiszpanii nielegalnie, dowiedzieli się dopiero na lotnisku, gdy próbowali powrócić do ojczyzny. Firma, która tego nie dopilnowała, będzie musiała się liczyć z naprawdę sporą karą. Mówi się o nawet milionie euro. A co nas dzisiaj czeka? W Premier League Brentford kontra Burnley, Manchester City zmierzy się z Leeds United, Sunderland podejmie Bournemouth, Everton Newcastle United, a o godzinie 21 Tottenham kontra Fulham. W hiszpańskiej La Lidze Mallorca Osasuna, FC Barcelona Deportivo Alavés, Levante Athletic Bilbao, a Atletico Madryt zmierzy się z Realem Oviedo. Ciekawy mecz zapowiada się we Francji, ponieważ o godzinie 17 AS Monaco podejmie Paris Saint-Germain. We włoskiej Serie A Genoa Hellas Verona, Parma Udinese, Juventus Cagliari, a AC Milan zmierzy się z Lazio. Warto również rzucić okiem na Amerykę Południową, no bo tam finał Copa Libertadores, Palmeiras podejmie Flamengo. W niemieckiej Bundeslidze Bayer Leverkusen zmierzy się z Borussią Dortmund, a w polskiej Ekstraklasie Lechia Gdańsk, Termalica Nieciecza, Korona Kielce, Cracovia, natomiast GKS Katowice podejmie Pogoń Szczecin. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ocenicie ten materiał, podbijecie go, no i dołączycie do nas, klikając dzwoneczek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!